Cześć! Temat strychu dzieli inwestorów od bardzo dawna. Jedni twierdzą, że strych należy ocieplać, inni tego nie robią i upierają się przy swoim. Ja 2 lata temu nagrałem filmy na ten temat, dlaczego nie ocieplam strychu, tłumaczyłem w nich moje spojrzenie na ten temat, ale były to filmy stricte teoretyczne. Nie miałem jeszcze, że tak powiem, doświadczenia w tej kwestii, a dzisiaj już po 2 zimach, 2 wiosnach mogę się wypowiedzieć dokładnie na ten temat, jak to po tym czasie wygląda, po 2 wiosnach od zamieszkania, tak? Bo strych nie był ocieplony lat 5, tak? Całe ocieplenie na poddaszu robiliśmy lat 5 temu, ale mieszkamy w tym domu od 2 lat, od 2 lat grzejemy, od 2 lat użytkujemy i mogę się na ten temat wypowiedzieć. I ja na swoim kanale mogliście zauważyć, że robiłem wiele różnych testów na strychu. Od sprawdzania wilgotności powietrza na strychu, sprawdzania wilgotności wełny, sprawdzania poprawności działania szczeliny wentylacyjnej, czy robienia termowizji na poddaszu, termowizji tych schodów strychowych, by sprawdzić, czy to rozwiązanie, które zastosowałem, czyli nieocieplanie strychu, było dobrym wyborem i czy nie rzutuje to w ogóle na temperatury panujące w domu i na komfort użytkowania i czy to jest ogólnie dobre rozwiązanie. Zapraszam na film. Zacznijmy od tego, że całe moje założenie na temat tego, że ocieplenie strychu jest błędem, wzięło się z tego rozumowania, że zamykając strych, ocieplając go, ocieplając szczyty, ocieplając podłogę, bo też się ociepla podłogę, zamykamy to pomieszczenie niejako od cyrkulacji powietrza. Czyli robimy takie iglo, którędy powietrze, gdzie powietrze w ogóle jest, ale nie cyrkuluje. W związku z tym, że te powietrze tutaj nie cyrkuluje, to będzie się zbierać tutaj wilgoć i ta wilgoć będzie po prostu w wełnie, tak? Ta wełna będzie mokra, przez to nie będzie miała swoich właściwości termicznych. Skąd ta wilgoć weźmie się w wełnie? Weźmie się z różnicy temperatur, czyli z kondensacji pary. Tak jak macie okna w domu, tak? Na zewnątrz panuje niska temperatura zimą, minus tam powiedzmy 10. Wewnątrz jest wysoka temperatura, ale to powietrze w domu jakąś tam wilgotność ma, powiedzmy 50% czy ileś tam. I na szybie widzicie krople wody, jeżeli nie ma cyrkulacji powietrza w domu, tak? Przy rekuperacji, jeżeli ktoś ma rekuperację w domu, występuje dość dobra wentylacja i wilgotność powietrza jest niska, przez co tam na szybie wtedy nie występuje kondensacja pary, ale jeżeli macie zwykłą wentylację, wentylację grawitacyjną i mało wietrzycie dom, bo to jest podstawa, jeżeli mało wietrzycie dom, to w związku to ta wilgotność powietrza w domu będzie wysoka, różnica temperatur na zewnątrz i wewnątrz domu będzie duża i kondensacja będzie następować, czyli para wodna będzie się skrapać na szybie. Tak samo jest w przypadku wełny i wy tutaj zamykając to pomieszczenie, nie dając tutaj żadnej wentylacji, Robicie właśnie sobie taką zamkniętą kopułę, gdzie wilgoć w wełnie właśnie będzie, bo na zewnątrz jest niska temperatura, wewnątrz jest wyższa temperatura, powietrze nie cyrkuluje i tutaj będą skropliny wody. I ja w moim wypadku właśnie sprawdzałem, czy w wypadku w tym wykonaniu, w takim wykonaniu strychu, czy występuje tutaj jakaś wilgotność. Robiłem otwory w różnych miejscach tutaj na strychu, badałem czujnikiem wilgotności, czy ta wilgotność występuje. Otwierałem tutaj w tym miejscu, zobaczcie, mam troszeczkę zrobiony otwór w strychu. To nie otwór w strychu, tylko otwór do kukułki. Tam jest kukułka i tam jest wełna położona. O, widzicie, to wszystko to jest wełna. Ja tą wełnę podnosiłem, sprawdzałem ręką, czy jest tam wilgoć, czy można wyczuć tam jakąś wilgoć. W moim przypadku tej wilgoci w ogóle nie ma. Nie pokazały tego żadne urządzenia, którymi tutaj sprawdzałem tą wilgotność. Wiadomo, zimą, późną jesienią była tutaj jakaś podwyższona wilgotność na poddaszu, ale było tak w związku z tym, że na podwórku po prostu była podwyższona wilgotność, a tutaj panuje taka sama temperatura, taka sama wilgotność jak na podwórzu, dlatego właśnie tutaj troszeczkę było, ale ogólnie badałem też krokwie, badałem deski i żadnego zawilgocenia w tym miejscu nie ma. Czyli całe moje założenie przeszło próbę czasu i wilgoć w wełnie się nie zbiera. Drugą sprawą są temperatury na poddaszu i ogólnie chłód w domu zimą. Wiele osób ociepla strych, twierdząc, że będzie miało cieplej w domu na poddaszu. I ja również robiłem takie testy, robiłem testy termowizją i sprawdzałem, jak wygląda temperatura, jak wyglądają temperatury na poddaszu dokładnie zimą, jak wygląda temperatura tutaj tego wyłazu strychowego, bo to głównie moim zdaniem winą tego, że ludzie mają chłód, że czują chłód na poddaszu, jest to, że instalują, że montują słabej jakości albo po prostu jakieś najtańsze wyłazy strychowe. I ja swój wyłaz testowałem termowizją, przeszedł on egzamin, on ma 8 cm grubości, ma wszelkiego rodzaju kilka uszczelek, które pomagają, które sprawiają, że chłód z poddasza nie wpada nam do domu. Oczywiście zależy to również od tego, czy on jest dobrze zamontowany, tak? W moim wypadku jest zrobiona taka jakby obudowa z płyty OSB i do tej obudowy jest przykręcony ten wyłaz strychowy. Tutaj jest troszeczkę zapianowane w koło, jak widzicie, żeby ten chłód z poddasza do domu nie przechodził. Obudowa tutaj tego wyłazu strychowego jest też ocieplona, jest dołożona wełna, 35 cm grubości wełny na poddaszu mam między strychem a poddaszem i w domu panują naprawdę wysokie temperatury na poddaszu. Nie trzeba się obawiać nieocieplonego strychu.
Jeżeli chodzi o koszty ogrzewania, bo ktoś może pomyśleć, że w związku z tym będą płacić większe koszty za ogrzewanie, będą płacić więcej za ogrzewanie. U mnie dom 140 metrów ogrzewany, po podłodze 170 metrów jest, płacę rachunki około 5000 złotych rocznie za gaz. 5000, 5200 to jest suma, kwota z zeszłego roku. Więc daj w komentarzu informację, ile ty płacisz za gaz, jeżeli masz ocieplony poddasze i czy ta kwota jest mniejsza aniżeli u mnie. I w związku właśnie z tym ociepleniem poddasza miałem też pytanie od znajomego, że on chce ocieplić sobie poddasze, czy powinien to zrobić. Ja się pytam, dlaczego chciałbyś ocieplić poddasze? No bo tutaj ze strychu czuję zimno. Moja konkluzja jest taka, że trzeba po prostu zamontować dobre schody strychowe i tego zimna nie będziecie czuli. Ja mam też taki malutki wyłaz strychowy do drugiego poddasza i tam, gdzie on jest źle ocieplony, te zimno czuć z tego poddasza, znaczy z tego strychu. Gdybym to zrobił prawidłowo, tak jak dokładnie te schody, to tego zimna nie byłoby czuć. Gdy zrobimy tak jak ja, czyli ocieplimy tylko podłogę strychu z sufitem na poddaszu, to raz, oszczędzamy pieniądze, dlatego że nie potrzebujemy tyle wełny, aby ocieplić poddasze. Dwa, możemy się skupić na tym, że założymy więcej wełny między właśnie poddaszem a strychem. Ja nie pamiętam, ale u mnie chyba jest nawet tutaj 40 cm wełny, coś mi się kojarzy, że nawet 40 cm dawałem tutaj wełny między poddaszem a strychem, więc bardzo gruba warstwa. I trzecią taką zaletą, którą ja bym teraz zrobił, której nie zrobiłem wcześniej, jest to, że schowałbym od razu rury od rekuperacji, bo na pewno taką większość ludzi teraz instaluje rekuperację i waha się, czy zrobić na rurach Spiro, czy może na tych rurach PE elastycznych. To teraz zrobiłbym po prostu na rurach elastycznych i schował je bym w ocieplenie poddasza, dzięki czemu oszczędziłbym raz pieniądze, bo miałbym dwa w jednym, nie musiałbym tutaj wydawać na ocieplenie. Zresztą ja jeszcze te rury muszę tutaj ocieplić w związku z tym, że poddasze jest nieocieplone, ale nie ocieplałbym tylko i wyłącznie poddasza z tego względu, że właśnie mamy rury od rekuperacji, więc ja takowe rury następnym razem schowałbym po prostu w ociepleniu między poddaszem a strychem, czyli w tej podłodze. To by było moim zdaniem najlepsze rozwiązanie, więc oszczędzilibyśmy dużo czasu i miejsca na strychu, bo te rury też troszeczkę miejsca zajmują. Zobaczcie, u mnie tych rur jest troszeczkę i tego miejsca zajmują przestrzeni strychowej, także byłoby to zdecydowanie lepsze rozwiązanie moim zdaniem i ja bym tak postąpił. Warto też wspomnieć, że u mnie ta szczelina wentylacyjna, którą tutaj widzicie, jest zrobiona z tego względu, że ja mam papę na dachu, tak? Mam deskowanie, mam papę i dopiero jest dachówka. Teraz tak się nie robi, większość ludzi robi po prostu deskowanie i od razu daje membranę, co uważam za obecnie lepsze rozwiązanie. W tym wypadku również nie musicie ocieplać strychu. Po prostu dajecie wełnę do wysokości podłogi strychu i tutaj ciągniecie ją w tę stronę do końca. Tak samo jeżeli chodzi o podłogę na strychu, bo też należy wspomnieć, ja tutaj mam płytę OSB, niepotrzebnie wydane pieniądze. Wspominałem w moim jednym nagraniu, że najlepiej jest po prostu deski szalunkowe wykorzystać, wyczyścić i wykorzystać deski szalunkowe, dzięki czemu nie musicie robić żadnych szpar. Tutaj przez to, że jest płyta OSB, to tych szpar jest bardzo mało, a szpary po co są? Po to, żeby właśnie ta wilgoć, o której wcześniej wspominałem, jakaś tam się zawsze zbierze w tej wełnie, żeby ona sobie wyparowała i żeby sobie wyleciała. Tutaj u mnie na szczycie są porozcinane szczyty i tamtędy wylatuje powietrze, czyli jest jakaś tam cyrkulacja tego powietrza, tak? Z szczelin wentylacyjnych i tamtędy sobie wylatuje. Więc jeszcze raz, po tych 2 latach robiłem wszelkiego rodzaju testy, od testu wilgotności, gdzie wełna była sucha, tak? Robiliśmy, rozcinałem tutaj otwór randomowy w randomowych miejscach, wycinałem otwory, badałem test wilgotności. Może nie był to jakiś nie wiadomo jaki super sprzęt, ale umówmy się, że wykazałby jakieś nieprawidłowości, gdyby takie były, tak? Tak samo ten mój może termometr taki nieduży, sprawdzaliśmy, jakaś tam wilgotność była, ale była to wczesna, późna zima, więc ta wilgoć w powietrzu była i w związku z tym, że wilgoć w powietrzu nawet na podwórku była, to było normalne, że i w domu będzie wilgotność. W związku z tym, wiedząc to wszystko, co powiedziałem, nie widzę żadnego uzasadnienia po tych 2 latach, żebym miał ocieplić swój strych. I żadne argumenty do mnie nie przemawiają. Nieważne, czy masz wełnę, czy masz pianę, czy wybierzesz pianę, również nie powinieneś ocieplać strychu, bo nie ma to żadnego kompletnie uzasadnienia. Nie potrzebujesz wydawać pieniądze, żeby ocieplać strych, bo tutaj nie mieszkasz, tutaj ma być właśnie zimno, ma być przewiew, ma być jakaś wentylacja tego pomieszczenia, żeby tutaj właśnie wilgoć, o której wspominałem, żeby się tutaj nie zbierała. A co jeśli ociepliłeś ten strych, co jeśli bym ocieplił strych? To raz, że pakowałby się w koszta, a dwa, jest duże prawdopodobieństwo problemów zawilgocenia wełny, co będzie oczywiście skutkowało zawilgoceniem krokwi, desek i całego dachu, co skróci jego żywotność zdecydowanie. Nie mam pewności, czy tak się stanie. Tak jak wspomniałem, jest to tylko teoria, którą wcześniej, tak jak na początku powiedziałem, 2 lata temu Wam przedstawiałem. Teraz mam doświadczenie co do mojego dachu i moje rozwiązanie się sprawdza, tego jestem pewien, że jest skuteczne i dobre. A co do ocieplenia poddasza nie mam testu, nie mam gdzie przetestować i tylko teoretycznie, tak jak dyskutowaliśmy na forach internetowych, wilgoć będzie tam przebywać i te krokwie będą się od niej zawilgacać, więc dajcie znać w komentarzu, czy macie ocieplony strych i czy takie zawilgocenie w niej występuje, jeżeli ktoś w ogóle to sprawdził kiedyś.
Co do samego strychu i tutaj ogólnie wszystkich rzeczy, które montowałem, bo też było sporo komentarzy, że ja tutaj komin ociepliłem stropianem, a tego się nie powinno robić, że tutaj zamontowałem tą belkę, dlatego że moje schody strychowe, tak, są przymocowane tam, w tamtym rogu, w tym rogu są przymocowane i w tym rogu są przymocowane do jętek, a ten róg nie jest do niczego przymocowany, bo nie ma tutaj żadnej jętki, żadnej krokwi, znaczy krokwi to tutaj i tak by nie było, ale nie ma żadnej jętki, nie było do czego go przymocować i ja dałem taki tutaj, takie wzmocnienie pomiędzy krokwiami, tak, i do tego miejsca właśnie przymocowałem taki drewniany kątownik, który tutaj trzyma mi te schody w tym miejscu. Dużo osób mi pisało, że to błąd, że dach pracuje, to prawda, dach pracuje, ale że będzie pękać płyta OSB na poddaszu i słuchajcie, po tych 2-3 latach, kiedy my tu mieszkamy, nic tutaj nie pęka. Już wam pokazuję, zobaczcie. Nie ma żadnych pęknięć tutaj na płycie OSB, więc mimo, że ten dach tutaj pracuje, to nic się z tym złego nie dzieje. W tym miejscu tak samo, zobaczcie. Żadnych pęknięć. Żadnych pęknięć, więc wszystko jest zrobione tak, jak powinno być. Może nie tak, jak powinno być, bo najlepiej by było, żeby to było przyczepione do jętki, ale takowej nie ma, więc tutaj to rozwiązanie po prostu się sprawdziło i nie wpływa negatywnie na resztę domu, czyli na sufit, tak, bo to było główne założenie. A jeżeli chodzi o stropian tutaj na kominie, no to jest on tylko i wyłącznie, tam jest tylko itong, tak? Ten komin jest obudowany itongiem i ten komin idzie aż tutaj do tego pokoju, tak? Przez ten pokój. Tam jest takie miejsce, w którym właśnie ten komin schodzi i to wszystko jest obudowane już itongiem i dopiero na ten itong jest przyklejony ten styropian, który tutaj widzicie gołym okiem, <laughs> więc to nie jest tak, że ociepliłem komin. Reasumując, nie ocieplajcie strychu, bo nie warto, nie ma to żadnego uzasadnienia, kosztuje pieniądze, kosztuje czas i można sobie narobić tym sposobem kłopotów, dlatego że robicie tutaj takie szczelne pomieszczenie, takie iglo, które nie jest ocieplane, nie jest ogrzewane, tak? A kosztuje po prostu wełnę, materiał i robociznę, którą po prostu musielibyście zapłacić w przyszłości. Piszcie w komentarzu, co uważacie na ten temat. Ja dalej podtrzymuję swoje zdanie. Jak widzicie, nic się nie zmieniło i myślę, że za kolejne 5-10 lat również nic się nie zmieni. Strychu nie ocieplać, bo nie ma takiego sensu. Jeżeli chodzi o te rury od rekuperacji na strychu, to ja już kilka razy mówiłem, że powinienem je ocieplić, że będę je ocieplał, ale nigdy do tego czasu jeszcze się nie, do tej sprawy się jeszcze nie zabrałem. Z tego względu, że nie jestem pewien, czy mi się to opłaca, dlatego że koszt ocieplenia tych rur to jakieś 1500-1600 zł Tak liczyłem, że tyle bym wydał na wełnę. Dwa, nie wiem, czy dałoby radę to bardzo dobrze ocieplić, bo zobaczcie, tutaj pod spodem jest mała szpara i być może trzeba by było tutaj najpierw wypianować do tego miejsca i dopiero od tego miejsca ocieplać tą rurę. No i kolejna sprawa, że robiłem takie testy rekuperacji zimą. Jaką temperaturę podaje rekuperator, temperaturę nawiewu, która powinna wpadać do naszego domu, a jaka jest realnie, i tam różnica była kilku stopni, 3 czy 4 stopnie i nie wiem, czy po prostu to mi się kiedykolwiek zwróci, tak? Zapłacę 1500 za ocieplenie tych rur na poddaszu, a nie wiem, czy odzyskam to w realnym koszcie ogrzewania domu. Daj znać w komentarzu, co na ten temat myślisz, czy jest sens, czy nie jest, czy nie ma sensu. Uważam, że sens na pewno byłby, na pewno coś byśmy odzyskali jakieś pieniądze po jakichś 10 latach, ale czy na pewno, nie wiem. I wielu ludzi traktuje temat ocieplenia poddasza bardzo osobiście, bo prawdopodobnie ocieplili swoje poddasze, a tu wylazł taki jeden gościu, nagrał filmik i twierdzi, że zrobiliście błąd i bardzo wiele osób pisało bardzo negatywne komentarze pod moimi nagraniami, mimo że nie próbowali nawet zrozumieć tego, co mam do przekazania i dlaczego nie warto moim zdaniem ocieplać strychu. Także mam nadzieję, że tym filmem pokazałem Wam, że te ocieplenie poddasza kompletnie mija się z jakimkolwiek celem. Słuchajcie, jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!